Siema, jestem Maniek. Jestem autorem tego pompowego projektu! Mam nadzieję, że dzięki Wam osiągnę sukces. Tworzenie rzeczy jest moją pasją, wymagającą ciężkiej pracy i precyzji. Chciałbym mieć profesjonalny sprzęt, żeby się tak nie gimnastykować. Wiara czyni cuda, a ja wierzę, że się uda. Jeżeli podoba Wam się mój projekt, wspieraj to.